W dniu wczorajszym, czyli 25 maja, Blizzard podzielił się z nami detalami związanymi z premierą gry Diablo 4. Wszystko znajduje się na ich anglojęzycznej stronie, nie ma tłumaczenia polskiego, ale jeżeli chcecie sobie tego zajrzeć, no to link oczywiście znajduje się w opisie tego materiału. To, co natomiast ma polski dubbing, to Diablo 4 Launch Live Action Trailer, w którym występują prawdziwi aktorzy okraszeni efektami specjalnymi. Polecam sobie zobaczyć, jest to dosyć krótkie, tam ponad minutę. Dalej mamy informację co do samego startu gry. Tutaj się nic nie zmieniło. Gra u nas w Polsce startuje o pierwszej w nocy 2 czerwca, czyli w piątek. Pamiętajcie, z czwartku na piątek. Tutaj informacyjka, mój stream wystartuje prawdopodobnie w okolicach godzin 24, może chwilkę wcześniej, o tym też będę informował na moich mediach społecznościowych. Ale też pamiętajcie o tym, że ostatnie beta testy wystartowały nieco wcześniej niż pełna godzina, więc przygotujcie się na to, że być może już o 24:30 będzie można wejść do gry. Więc jeżeli startujecie w tym wczesnym dostępie, no to bądźcie przygotowani w piątek po północy już na to, żeby wejść do gry. Jeżeli chodzi o pełną premierę, czyli tego 6 czerwca, no to i tak samo też ta pierwsza w nocy jest celowana. Dalej preload Diablo 4. Grę Diablo 4 będzie można pobrać wcześniej, będzie można to zrobić u nas 31 maja o pierwszej w nocy. Tak, ten preload wystartuje, tutaj mamy datę 30 maja, ale wszystko sobie przeliczamy na dzień następny, bo jesteśmy w Polsce. Po prostu wchodzicie gracze PC-owi do klienta Battle.netu i ściągacie, Xboxowi do Xbox Store, PlayStation do PlayStation Store i pobieracie. Twitch dropy. Twitch dropy, czyli to, co nas interesuje, bo jest związane bezpośrednio z miejscem, gdzie ja streamuję. Przejdziemy sobie na kolejny blok. Twitch dropów mamy kilka, tak? I mamy te Twitch dropy, które są podzielone w zasadzie. Zacznijmy od tych <clears throat> pierwszych, które będą dostępne dla każdego streamera na Twitchu, który ma odblokowane dropy. I te dropy będą startowały 6 czerwca dla nas, tak? O pierwszej w nocy. One zaczną swoje dropy. To mamy opisaną oczywiście datę 5 czerwca 4 PM. Ale nas nie. My mówimy 6 czerwca, pierwsza w nocy. I tak, w pierwszym tygodniu do wydropienia będą przedmioty dla Rogue'a i Nekromanty, w drugim tygodniu dropy dla Sorsa, w trzecim tygodniu dropy dla Druidów, w czwartym dla Barbarzyńcy. Dodatkowo jest taki program jak Support a Streamer, w którym udział bierze naprawdę jakaś kosmiczna liczba streamerów z Twitcha. Mnie na tej liście nie ma. Ale jeżeli chcielibyście zdobyć nie mounta, tylko te wyryte znaki, no to musicie wejść do takiego streamera na kanał i sprezentować społeczności, jego społeczności dwie subskrypcje. I wtedy taki dropik wam wypadnie i to też działa w tym przedziale od 6 czerwca pierwszej w nocy do 3 lipca. Tutaj na dole macie link, pod którym możecie zapoznać się ze wszystkimi streamerami. Jest tego naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo dużo. Community and Player Support, informacje o forum, o Twitterze i o supporcie, o support portalu dla graczy, jeżeli mielibyście jakieś problemy z grą. Do tego mamy takie drobne rzeczy, bo skoro wczoraj był materiał informacyjny, to dzisiaj tych informacji się aż tak dużo nie nazbierało. Słuchajcie, wiele osób szuka jakichś najlepszych buildów do gry i o tym też jest taki ten post na Reddicie, którego nawiązuję. I wiecie, co wam powiem? To nie jest najlepszy pomysł na rozgrywkę. Nie szukajcie top of the top build, the best build of the world, top DPS i tak dalej. Te wszystkie buildy i tak będą balansowane, i tak będą nerfione, w szczególności na początku rozgrywki. Te roszady będą bardzo duże. Jeżeli już czegoś szukacie, może sami obierzcie sobie cel, wymyślcie coś sobie, jakimi żywiołami chcecie grać, jakich broni chcecie używać, jakie skille. A jeżeli nie macie siły na tą rozkminę, to na podstawie tego, co sami wymyśliliście sobie na początku, poszukajcie jakichś buildów, które będą rozpisane. Tak z całą pewnością będzie lepiej. Też pamiętajcie, że co by nie było, ta gra też się opiera, ten aspekt tworzenia buildów jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawy i nie sugerujcie się wszystkim, co jest w internecie, bo zabawę sobie po prostu odbieracie, tak? Warto coś tam sobie podpatrzeć, pointeresować się, to też jest forma rozrywki, forma zabawy, ale nie kopiujcie tak jeden do jeden bezmyślnie, bo to odbieracie sobie fun, a i tak to wszystko zostanie zbalansowane, pewnie jeszcze szybciej, zanim dojdziecie do tego ostatniego poziomu, więc wiecie, jak jest. I tutaj też mam do was pytanie, czy są tutaj gracze, czy są widzowie tego kanału, którzy będą grali w Diablo 4 właśnie w taki sposób, że nie będą korzystali z żadnych gotowych buildów, nie będą korzystali z żadnych map, z żadnych poradników, ułatwiaczy? Czy są tutaj gracze, którzy będą kompletnie samoczynnie eksplorować sobie grę? Jestem tego bardzo, bardzo ciekaw. A jeżeli już nawiązałem do map, to chcę wam pokazać coś jeszcze, ponieważ wypłynęła mapa, która ma na sobie oznaczone już wszystkie dungeony w grze. Więc jeżeli chcecie się z tym zapoznać, jeżeli jesteście tym typem gracza, który planuje sobie przed premierą gry całą ścieżkę, a tutaj po tym można zaplanować sobie całą ścieżkę związaną z aspektami, które mogą być potrzebne i kluczowe dla buildu, no to kliknijcie sobie w link w opisie tego materiału i zapoznajcie się po prostu z tą mapą. Na dzisiaj to by było ode mnie na tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego materiału. W ciągu najbliższych kilku dni pojawi się kilka poradników tutaj na kanale też, więc życzę Wam po prostu miłego oglądania. Pamiętajcie, że na Discordzie w dalszym ciągu zbieramy ludzi do wspólnej gry. Link też jest w opisie tego materiału, a o Twitchu już mówiłem, więc nie będę się powtarzał. Trzymajcie się ciepło i do następnego. Cześć, cześć!